Witajcie moi drodzy, porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, od czego wszystko się zaczęło na naszym kanale, czyli wrócimy sobie do mutantów znanych bardziej jako X-Men. I dzisiaj w szczególności poruszymy losy córki Jean Grey oraz Cyclopsa, która nie była zwyczajnym dzieckiem, a w dodatku nawet nie pochodziła z głównej ziemi, jaką była Ziemia 616. Ale to nie oznacza, że nie była częścią kanonu, bo na skutek pewnych wydarzeń, o których opowiemy sobie za chwilę, to nieraz odegrała ważną rolę. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to standardowo będziemy wdzięczni za subskrypcję, reakcję pod filmem oraz komentarz, bo w połowie filmu pojawi się pytanie odcinka. Ja mam na imię Kamil i życzę Wam miłego oglądania. Rachel Summers, znana także jako Rachel Grey, a także później jako Feniks i Marvel Girl. Jest to postać z komiksów Marvela i związana oczywiście z naszymi X-Men. Jak wspomniałem, jest córką Scotta Summersa, Cyclopsa i Jean Grey, ale z alternatywnej przyszłości znanej jako Ziemia 811. Rachel Summers pojawiła się po raz pierwszy w Uncanny X-Men, zeszyt 141 oraz 142 w słynnej historii Days of Future Past, stworzonej przez Chrisa Claremonta i Johna Byrne'a. W tej rzeczywistości mutanty są ścigane i umieszczane w obozach koncentracyjnych przez gigantyczne roboty zwane Sentinelami. I co ważne, Rachel odziedziczyła moce telepatyczne i telekinetyczne po swojej matce. W tej przyszłości Rachel została schwytana przez Sentinele i zmuszona do bycia Hound, czyli na polski wręcz takim ogarem, ale w uproszczeniu łowczynią mutantów. Rachel czasami sama lokalizowała mutantów, nawet ludzi, których kochała, prowadząc ich do śmierci lub gorszego losu. Ten smutek i wstyd, do czego była zmuszona, a także udręka po śmierci rodziców i przyjaciół głęboko zraniły jej duszę. Po długich okresach tortur Rachel wykorzystała ten ból, aby przerwać pranie mózgu, któremu właśnie była poddana. A incydent w postaci buntu doprowadził do usunięcia Rachel z programu Hounds, a po umieszczeniu jej w ośrodku przechowawczym to dołączyła tam do ocalałych członków X-Men, w tym Franklina Richardsa, z którym się związała emocjonalnie, a także swojej bliskiej przyjaciółki Kitty Pryde, która była dla niej niczym matka. Prowadzeni przez Magneto, X-Men planowali zakończyć panowanie Sentinel, zmieniając historię z przeszłości. W obozie X-Men w tajemnicy, wspomagani przez wolnego Wolverina, znaleźli sposób na dezaktywację swoich neutralizujących moc kajdan. I w związku z tym Rachel była w stanie użyć swoich mocy parapsychologicznych, aby wysłać świadomość i ducha Kitty do ciała jej nastoletniej wersji z naszych czasów. Ich plan polegał na zapobiegnięciu zabójstwa Kelly'ego i też zatrzymaniu łańcucha wydarzeń, których kulminacją były rządy Sentineli. Pomimo tego, że misja Kitty odnosiła sukcesy w przeszłości, to X-Men zostali zniszczeni przez strażników w przyszłości. A Rachel przeżyła jako jedyna i ukrywała się przed napastnikami, aby ochronić ciało Kitty. Po powróceniu już psychiki Kitty, Rachel wysłała także swojego ducha w przeszłość, aby zbadać, dlaczego ich wysiłki nie zmieniły ich dystopijnej rzeczywistości. Dowiedziała się, że przeszłość składała się z innej rzeczywistości, działającej w alternatywnej linii czasu. Ale akt ten przy okazji przyciągnął uwagę Phoenix Force, która w przeszłości była powiązana z Jean Grey, a Feniks, zafascynowany dzieckiem Jean Grey, przesłał część mocy do Rachel, z którą przybyła w przyszłość. A ponieważ Rachel była nieprzytomna, Kitty poprosiła Feniksa o nowy początek dla jej przyjaciółki. Następnie Kitty i Rachel zaplanowali ostatni atak na Sentineli, mając nadzieję na powstrzymanie reżimu przed realizacją projektu Nimrod, mającego na celu stworzenie ostatecznej machiny mordującej mutanty. Wiedząc, że misja była z natury samobójcza, Kitty przerwała ją, wydając polecenie wysłania Rachel w przeszłość za pomocą Feniksa. Nieświadoma tej umowy Rachel zniknęła, przekraczając strumień czasu i przenosząc się wiele lat w przeszłość do świata, którego zbytnio nie znała. Rachel przeniosła się do Ziemi 616, czyli głównego uniwersum Marvela, a przechodząc przez barierę czasu i przestrzeni, Rachel pojawiła się w teraźniejszości, gdzie spotkała oryginalnych X-Men, a początkowo niestety miała trudności z przystosowaniem się do świata i była przez to zagubiona. Oczywiście dołączyła do X-Men i szybko stała się ważnym członkiem drużyny. Przeszła tam przez liczne przygody i bitwy, ucząc się kontrolować swoje potężne moce. Walczyła m.in. z Hellfire Club oraz uczestniczyła w walkach z Magneto i innymi zagrożeniami. Jednak traumatyczne pochodzenie sprawiło, że podczas misji miała ograniczone możliwości. Rachel wkrótce nawiązała też bliską przyjaźń z Kitty Pryde, nastoletnią wersją jej przyszłej najlepszej przyjaciółki. I był to okres, kiedy Cyclops był z Madelyne Pryor, zaś Rachel z czasem przyjęła też imię Phoenix, aby uhonorować swoją matkę Jean Grey, która w tamtym czasie była uznawana za zmarłą. I kwestią czasu było też, aż Rachel natrafiła na swojego ojca, lecz kiedy w końcu doszło do ich spotkania, to Rachel poprosiła Xaviera, aby zachował jej tożsamość w tajemnicy przed Cyclopsem. A dowiedziawszy się, że Pryor jest w ciąży, Rachel wpadła w rozpacz, zdając sobie sprawę, że w tej przeszłości jej szanse na poczęcie były zerowe. I choć ukrywała prawdę przed ojcem, była w stanie z nim żyć w zgodzie. Ale to nie był koniec, bo jej umysł dręczyły mroczne myśli, przez co Phoenix miała problem z zachowaniem spokoju i komfortu. Jej własna wrogość i wręcz animozja dawały się we znaki innym X-Menom, powodując w nich nieufność, zwłaszcza w oczach Wolverina. Będąc w trudnej sytuacji jako Phoenix, postanowiła definitywnie zniszczyć Selene, z którą wcześniej doszło już do starcia, więc po raz kolejny najechała Hellfire Club, ale tym razem sprzeciwił jej się Wolverine, który przeczuł jej plany. Aby położyć kres zemście, Wolverine dźgnął Phoenix w klatkę piersiową, a ta, będąc bliska śmierci, uciekała, aby się wyleczyć, ale była też również wściekła, pragnąc wyładować gniew na Wolverinie. Jednakże przyciągnęła w ten sposób uwagę X-Men, sojuszników Selene z klubu Hellfire, a także Nimroda, a frakcje te zaczęły walczyć ze sobą, podczas gdy Rachel leżała cicho, a będąc bezbronna, została oszukana przez międzywymiarową wiedźmę Spiral, przez co finalnie została zabrana do Mojoverse, gdzie miała stać się niewolnicą Mojo, zmuszoną do bycia tam główną gwiazdą. Po okresie w Mojoverse Phoenix w końcu uciekła do Londynu, gdzie została wyśledzona przez Werewolves z Mojoverse, a następnie została schwytana przez zespół zwany Technet, który został wynajęty przez Saturnyne do wyeliminowania Rachel Summers jako kosmicznego zagrożenia dla całego multiversum. Ale na szczęście połączone wysiłki byłych członków X-Men, czyli Kitty Pryde i Nightcrawlera, a także zmiennokształtnej Megan i obrońcy multiversum, czyli Kapitana Brytanię, którzy pomogli jej uciec przed Technet i Warwolves. A ponieważ uznano, że X-Men nie żyją, Feniks zasugerowała, aby grupa bohaterów pozostała razem, aby kontynuować marzenia profesora Xaviera i króla Artura o równości i sprawiedliwości. Tak oto zaczęła się wielka przygoda i drużyna znana jako Excalibur, a ich losy możecie śledzić w komiksach pod tą samą nazwą, czyli Excalibur od zeszytu pierwszego, którzy też często mieli międzywymiarowe przygody. I teraz czas na szybkie pytanie odcinka. Jakie jest wasze top 3 najlepszych mutantów? I to niekoniecznie pod względem siły, bo mogą też być wybrani pod względem najciekawszych historii, albo po prostu wyglądu lub umiejętności. Jak już Excalibur w końcu powrócił do swojej rodzinnej rzeczywistości, to tam spotkali Pożeracza Światów, czyli Galactusa. Kosmiczna istota uznała Feniksa za zagrożenie dla jego istnienia i udała się na Ziemię, aby dokonać jej eliminacji. Po zagrażającej światu bitwie z Galactusem, Feniks zdecydowała się poddać i poświęcić. Jednak samo ucieleśnienie śmierci pokazało Galactusowi, że Feniks odegrała rolę w równowadze kosmosu i ostatecznie ten zdecydował się ją oszczędzić. Kolejne przygody trwały, w tym różne misje i bitwy, aż pewnego razu doszło do spotkania z Nekromem. Zespół dowiedział się o bezpośrednim zagrożeniu ze strony Nekroma, czyli Sorcerer Supreme pozawymiarowej rasy, której uczniami byli chociażby Merlin czy Feron. Excalibur został wezwany po tym, jak znaleziona pod ziemią dziwna komnata, w której znajdowało się coś, co żyło, a był to Antyfeniks, który został przypadkowo wypuszczony przez drużynę Excalibura. A wampiryczny Nekrom był w stanie wchłonąć Antyfeniksa, aby wzmocnić siebie. Nekrom spowodował kompresję wielu rzeczywistości, a latarnia morska, czyli baza drużyny Excalibura, była jej ogniwem. Nekrom chciał też użyć Feniksa, aby przejąć mistyczną matrycę mocy z innego świata, aby wzmocnić siebie jako boga. Jednakże Feniks dzielnie z nim walczyła, a gdy Nekrom próbował wyssać Feniksa, to dostęp do nieograniczonego źródła mocy spalił go na śmierć. A po śmierci Nekroma prawie żywy Merlin okazał się prawdziwym mózgiem wielu wydarzeń związanych z Excaliburem. Zanim Merlin mógł sam zrealizować plan Nekroma, jego córka Roma kazała Excaliburowi zniszczyć latarnie morskie w całym multiversum. Excalibur ponownie założony w Braddock Manor był w końcu wolny i nie byli już niczyimi pionkami. W wyniku wojny z Nekromem Feniks straciła pamięć i zapadła w głęboką śpiączkę. Profesor Xavier, Cyclops i Jean Grey udali się do Braddock Manor, czyli posiadłości rodziny Braddocków, aby ocenić jej sytuację. Skontaktowali się bezpośrednio z siłami Feniks, którzy poinformowali ich, że Rachel została zniszczona w bitwie, a następnie odtworzyła i przywróciła się do życia za pomocą mocy Feniksa. Lecz jej umysł i dusza nadal potrzebowały uzdrowienia. Mając władzę nad ciałem Rachel, Feniks finalnie odleciał do gwiazd, a podczas swojej kosmicznej podróży Feniks ponownie spotkał Galactusa, konfrontując go z jego niszczycielskimi działaniami przeciwko całym planetom. Podczas walki Galactus podzielił się prawdziwą naturą Feniksa. Jej nieograniczona moc pochodzi z potencjalnego życia, które nigdy nie będzie mogło rozkwitnąć, a to objawienie wywarło pewien wpływ na Feniksa, który został oddzielony od Rachel przez ucieleśnienie śmierci.
Zdając sobie sprawę ze swojej niszczycielskiej natury, świadomość mocy Feniksa uległa zniszczeniu, a Rachel Summers odrodziła się w pełni jako Feniks, odzyskując wspomnienia, ale bez nieograniczonego dostępu do mocy Feniksa. Ciesząc się zdrową psychiką, Rachel wróciła na Ziemię i do Excalibura. Chciała też wykorzystać moc Feniksa, aby zmienić swoją domową rzeczywistość i zdecydowała się wrócić do swojej dystopijnej przyszłości. Badając przyszłość swoich podróży, przypadkowo została połączona z Widgetem, co okazało się pułapką. Wyrzucony w przyszłość Excalibur był świadkiem porwania Feniksa przez Sentinele. Strażnicy planowali inwazję na inne rzeczywistości, aby eksterminować mutanty w całym multiversum. Rachel telepatycznie komunikowała się z Widgetem, aby zniszczyć hierarchię strażników i jej oprogramowanie, a gdy Excalibur i RCX walczyli z rodami strażników, Rachel i Widget przepisali główną dyrektywę strażników i odtąd mieli oni chronić wszelkie życie. Więc wreszcie świat Rachel Summers miał przyszłość, o którą warto było dbać. Mimo to wróciła razem z Excaliburem, jednak w drodze powrotnej kapitan Brytania zagubił się w strumieniu czasu. Wracając do przeszłości, Rachel pogodziła się z Jean Grey, która wyjaśniła motywację jej początkowego odrzucenia i podzieliła się zamiarami poślubienia Cyclopsa. Co więcej, Rachel poznała Cable'a, z którym poczuła dziwną więź, a to dlatego, że Cable na swój sposób był starszą wersją jej zaginionego młodszego brata. W obliczu zmian w rodzaju mutantów Excalibur osiedliło się na wyspie Muir. Pomimo wielu pozytywnych wydarzeń w swoim dotychczasowym tragicznym życiu, Feniks wyczuwała obecność kapitana Brytanii. Nie chcąc jednak rezygnować z własnego szczęśliwego życia, Rachel trzymała kapitana Brytanię na dystans, ignorując jego wezwanie o pomoc. Ale była to trudna decyzja, która wywołała w niej poczucie winy, bo nie chciała rezygnować z tego życia. Pojawiła się na ślubie Jean Grey i Scotta Summersa, świętując związek swoich rodziców, a ten moment był dla Rachel Summers jednym z najszczęśliwszych w jej życiu. Finalnie, usatysfakcjonowana i pogodzona ze swoją historią, ostatecznie zdecydowała poświęcić się i udać się na wygnanie w strumień czasu. Bo ogólnie to chodziło o to, że doszło do anomalii czasowej i Feniks zajął miejsce kapitana Wielkiej Brytanii na planie istnienia. W związku z tym podjęła ona trudną decyzję o zamianie miejscami z kolegą z drużyny, finalnie gubiąc się w strumieniu czasu. Rachel Summers ostatecznie pojawiła się w odległej przyszłości, gdzie świat został opanowany przez Apokalipsa i ukształtowany w jego poglądach na temat przetrwania najsilniejszych, gdzie mutanty zrządziły jako istoty wyższe. Uważała to społeczeństwo za chore i odwrócone wypaczenie jej własnego, dystopijnego świata, w którym rządzili ludzie. Jako rebeliantka założyła klan Askani, aby dać nadzieję ruchowi oporu i ostatecznie stała się legendarną matką Askani. Na szczęście Rachel pomagał też Diogenes Chang, stary członek Zakonu Świadków, który przez wieki opierał się Apokalipsowi i śledził Rachel Summers, wiedząc o jej działaniach jako podróżniczki w czasie. Przepowiadali oni także przybycie Mesjasza, The Chosen One, który pokona Apokalipsa. Mesjaszem był właśnie Nathan Summers, syn Cyclopsa, poniekąd brat Rachel i też podróżujący w czasie wojownik o wolność, znany oczywiście jako Cable. Jako matka Askani, Rachel odegrała kluczową rolę w poprowadzeniu swojego młodszego brata Cable'a do zostania wojownikiem i uczynienia go na tyle potężnym, aby był w stanie zniszczyć Apokalipsę, jednocześnie chroniąc go na tyle, ile była w stanie.
I po tym jak Cable pokonał Apokalipsa w teraźniejszości, wersja Rachel Summers, która zaginęła w strumieniu czasu, przestała być matką Askani. Ta, wysłana na koniec czasów, została uwięziona przez Gaunta, ale Cable poszedł jej na ratunek i razem pokonali Gaunta, a Rachel przywróciła ich do teraźniejszości. Zachowała jedynie słabe wspomnienia ze swojego długiego życia jako matka Askani i zdecydowała się wykorzystać swoją drugą szansę jako szansę na normalne życie. W swoim nowym, zwyczajnym życiu Rachel zapisała się na studia i jakiś czas później, w obliczu śmierci Jean Grey z rąk Xorna, Rachel, aby uczcić jej pamięć, zmieniła nazwisko i od tego momentu była Rachel Grey i jako nowa Marvel Girl. W odbudowanym Instytucie Xaviera Rachel wyraziła też wielką dezaprobatę dla niedawnego związku Scotta Summersa z Emmą Frost, bo oboje zostali dyrektorami szkoły Xaviera i to, co bardziej bolało Rachel, to to, że zostali swoimi kochankami. Ta sytuacja sprawiła też, że nawiązał się kontakt z bratem Cyclopsa, Havokiem, ale ogólnie to była ona aktywna w seriach takich jak Uncanny X-Men, a potem w latach 2006-2007 w kosmicznej sadze Rise and Fall of the Shi'ar Empire, gdzie doszło do walki z Imperium Shi'ar, które było zagrożeniem dla mutantów i całej galaktyki, a potem w 2011 roku, po wydarzeniach zwanym po polsku Schizma, to X-Men podzielili się na dwie frakcje, a Rachel dołączyła do Wolverina, pomagając mu założyć Jean Grey School for Higher Learning, ucząc nowe pokolenie mutantów. W instytucji noszącej imię jej matki Rachel okazała się pracowitą osobą, prowadząc zajęcia dydaktyczne, chroniąc uczniów i teren, a także będąc szczególnie odpowiedzialną za monitorowanie problematycznego i anarchistycznego młodego telepaty Quentina Queera. Wraz z Quentinem Rachel wyczuła też przybycie sił Feniksa na Ziemię, a nadejście Feniksa wywołało kryzys między X-Menami a Avengersami. Ci pierwsi wierzyli, że jest to nadzieja dla malejącej liczebności mutantów, podczas gdy drudzy obawiali się zniszczeń, jakie mogło to spowodować. Sam Wolverine stanął po stronie Avengersów, dołączając do ataku na Cyclopsa i jego frakcję X-Men. A gdy konflikt przerodził się w wojnę, wielu X-Men uciekło, aby pomóc Cyclopsowi i X-Menom w walce z Avengersami. Rachel, mając osobiste doświadczenie z Feniksem, opuściła szkołę Jean Grey, aby być z X-Menami i walczyć w imieniu mutantów. Obie frakcje szukały przepowiedzianego zmutowanego Mesjasza, czyli Hope, która była uważana za przyszłą nosicielkę Feniksa. Wierzyli też, że byłaby w stanie kontrolować tą potężną siłę, co mogłoby przynieść odrodzenie mutantów lub też zniszczenie, jeśli Phoenix Force nie zostałoby właściwie ukierunkowane. Podczas poszukiwań miejsca pobytu Hope, to Cyclops i inni X-Men zostali opętani przez Feniksa, wykorzystując jego moc. Zbudowali raj dla mutantów i pomogli światu jak tylko mogli. Hope wciąż była na wolności, a Cyclops wyznaczył Rachel Grey, aby na nią polowała. Na pewnym złomowisku Rachel i innym X-Menom udało się zlokalizować Hope i pokonać Avengersów, którzy trzymali ją w ukryciu. Mimo to udało jej się uciec, a Shi'ar interweniowali w tej sytuacji, wysyłając komandosów śmierci, aby polowali na Hope i przeciwstawiali się powstaniu Feniksa. Rachel ogarnęła wściekłość na kogoś, kto chciał zabić członka jej rodziny, ale już ostatecznie X-Men zakwestionowali moralność gospodarzy Feniksa, stopniowo porzucając swoją misję. Rachel też wróciła do szkoły Jean Grey wraz z innymi X-Menami i zdecydowała się bezpośrednio Przeciwstawić Cyclopsowi wraz z profesorem Xavierem, a podczas ich ostatniej bitwy Xavier padł śmiertelną ofiarą mocy Cyclopsa. A później już, kiedy minęło trochę czasu, ponownie pojawił się też Ahab, znany również jako Roderick Campbell, który już niejednokrotnie ścierał się z Rachel i to on był odpowiedzialny za stworzenie Hounds, czyli tych mutantów zmuszanych do ścigania swoich pobratymców. Rachel była jedną z jego ofiar i tak jak wspomniałem na początku, była przemieniona w Hound i zmuszona do polowania na innych mutantów. Pojawił się ponownie w dzisiejszych czasach, a jego misją było wytropienie przeniesionych w czasie oryginalnych X-Menów, aby wyeliminować ich z historii bohaterów mutantów. Jego atak skłonił nastoletnią wersję Cyclopsa do poszukiwania Rachel Grey. W tym samym czasie tajemniczy napastnik zamordował Cable'a, gdy ten próbował chronić oryginalnych X-Menów przed Ahabem. Rachel mocno odczuła stratę brata, a X-Men zorganizowali kontratak. Szokująco okazało się, że zaatakowany to była dziecięca wersja Cable'a, któremu udało się porwać przeniesionych w czasie X-Menów. Ahab wraz ze swoimi sojusznikami napadli na Instytut Xaviera, brutalnie raniąc Rachel. I używając też psychicznych bliźniaczek Maxine i Manon, Ahab natychmiast zrobił pranie mózgu kilku X-Menom, aby dołączyli do niego, podczas gdy Rachel stopniowo ponownie wpadała w jego szpony. Ahab najechał też Exlantis, gdzie Jean Grey chroniła pozostałych oryginalnych X-Men, a gdy przeniesieni w czasie X-Men postanowili wrócić do swojej przeszłości, Jean Grey zdobyła wiedzę, aby przywrócić tych, którymi manipulował Ahab, z wyjątkiem Rachel Grey, która przeszła solidniejsze pranie mózgu. Finalnie Ahab wycofał się i zniknął wraz ze swoimi niewolnikami, w tym z Rachel. Po wycofaniu się do Trancji, w której powstał też rząd przeciwny mutantom, to Ahab został schwytany, aby zapewnić wojsku futurystyczną technologię. Rachel Grey była tam trzymana w klatce i zbiegło się to z pojawieniem się nastoletniej wersji Strife'a, który ścigał Cable'a, aby przerwał jego misję. I tu, natrafiając na młodą matkę Askani, Strife powrócił do przyszłości z nią jako zakładniczką. Pod kontrolą Strife'a Grey została zmuszona do ataku na sojuszników Cable'a w wybranym klanie. Młody Cable wytropił Ahaba, aby położyć kres jego planom i ocalić Rachel Grey, a w jego misji dołączył do niego X-Force. I tak też się stało, bo udało im się dokonać nalotu na bazę wojskową, w której działał Ahab, i dowiedzieli się, że Rachel Grey była przetrzymywana w przyszłości. Cable poddał się jako więzień Strife'a i powrócił do przyszłości. W tym czasie telepaci Strife'a zdołali przeprogramować uwarunkowania Rachel Grey jako Hound, a wykorzystując jej wizerunek, przesłali wiadomość do ocalałych z klanu Askani, wiernych wyznawców matki Askani, aby oszukać ich, żeby się ujawnili. Klan Askani przegrupował się, będąc podatnym na ataki Armii Wyzwolenia mutantów Strife'a. X-Force przybył też do tej przyszłości, aby uratować Cable'a, dołączając do wojny przeciwko Strife'owi. Bitwa spowodowała, że Kronen, czyli telepata Strife'a, stracił kontrolę nad Rachel, a duch zmarłej matki Askani, czyli przyszłe ja Rachel, było w stanie nawiązać z nią kontakt. To ożywiło Rachel, pozwalając jej wykorzystać pełną moc przeciwko Strife'owi.
I kiedy miała już Strife'a na swojej łasce, Cable powstrzymał ją przed egzekucją wroga, ponieważ chciał chronić oś czasu, pozwalając jej podążać za swoim kursem. I wreszcie wolni, Cable, X-Force i Rachel Grey zdołali bezpiecznie wrócić do teraźniejszości. Opowiadana przeze mnie historia, choć uproszczona i bez wielu szczegółów, to krok po kroku jest coraz bliżej nowszych wątków, gdzie też niedługo później zaczęła się saga Krakoa. Ale po co psuć sobie przyjemność czytania nowszych komiksów? Chyba że bardzo chcecie, to zadawajcie pytania, a ja albo ktoś, kto mnie uprzedzi, to postaramy się odpowiedzieć na wasze pytania. Natomiast podsumowując, to Rachel Summers jest jedną z najpotężniejszych mutantów uniwersum Marvela. Jej moce telepatyczne i telekinetyczne w połączeniu z mocą Phoenix Force czyniły ją momentami niemal niepokonaną. Jej charakter, ukształtowany przez trudne doświadczenia, był pełen siły, determinacji i empatii. Rachel była prawdziwą wojowniczką, której celem była walka o lepsze jutro dla wszystkich mutantów, niezależnie od przeciwności losu. Jej życie było pełne tragicznych momentów, heroicznych czynów i osobistych zmagań. Symbolizuje ona nie tylko siłę i moc Phoenix Force, ale także swoją własną wewnętrzną siłę i zdolność do przetrwania mimo najtrudniejszych okoliczności. Jej historia przypomina nam, że nawet w obliczu najgłębszych ciemności można znaleźć światło, które prowadzi do lepszej przyszłości. Rachel Summers jest dowodem na to, że przeszłość, choć bolesna, nie definiuje naszej przyszłości, a nasze wybory, nasza determinacja i nasza zdolność do przekształcania bólu w siłę czynią nas prawdziwymi bohaterami. Dziękuję Wam za dotrwanie do tego momentu. Pamiętajcie o pytaniu odcinka, w którym pytałem Was o Waszą topkę trzech mutantów, jeżeli chcecie być częścią naszej społeczności. Będę wdzięczny też za reakcję czy subskrypcję. Miłego weekendu Wam życzę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć.